LuxPaw w Morzywole to nie tylko centrum ogrodzeń, to także producent loftowych mebli i artykułów do domu, na przykład stylowy hoker z siedziskiem jedyne sto siedemdziesiąt złotych. Możliwość wyprodukowania przedmiotu pod wymiar i życzenie klienta. Więcej podobnego asortymentu znajdziecie klikając w baner LuxPaw na t k n dwadzieścia cztery kropka p l. W środę w Miejsko-Gminnym Domu Kultury w Końskich miało miejsce podpisanie umów z wykonawcą wielkiego projektu rewitalizacji wsi koneckiej, czyli lokalną firmą Family Invest Stachera. W uroczystości udział wzięli sołtysi poszczególnych sołectw wraz z przedstawicielami rad sołeckich oraz kół gospodyń wiejskich. Skromną uroczystość poprowadził wiceburmistrz Końskich Krzysztof Jasiński. Umowy podpisywali prezes firmy wykonawcy Krzysztof Stachera, burmistrz Krzysztof Obratański, skarbnik gminy Beata Lis oraz sołtysi poszczególnych miejscowości. O zakresie tej wielkiej inwestycji szeroko już Państwa informowaliśmy w innym materiale, ale przypomnijmy, że we wsiach Wincentów, Gatniki, Brody, Sierosławice, Piła, Jeżów powstaną zupełnie nowe obiekty, a w Sworzycach oraz Wąsoszu istniejące budynki zostaną nadbudowane lub przebudowane. Jak podkreśla jednak burmistrz Krzysztof Obratański, to nie jedyne zadanie, które wchodzi w skład rewitalizacji koneckiej wsi.
Proszę zwrócić uwagę, że to jest komplementarne w stosunku do innych naszych inwestycji. W tej chwili na sześciu świetlicach wiejskich trwają prace budowlane i remontowe z dofinansowaniem z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Montowane są panele fotowoltaiczne, są wymieniane części instalacji elektrycznych, montowane są instalacje grzewcze i to się dzieje równolegle. Budowane są dwie świetlice, które z lekkim no jednak pechem wystartowały i z których wykonawca nam budowy zszedł. Więc gdy popatrzymy na to razem, to dopiero widać, jaki jest zakres inwestycji w konecką wieś.
Wykonawca mający głównie deweloperskie doświadczenie nie obawia się tego zadania. Ma już ułożony plan poszczególnych budów, a rozpoczną się one w najbliższych tygodniach.
Zaczęło się od dwóch świetlic w Trzemosznej i w Młynku. No i teraz wygraliśmy następne przetargi na osiem świetlic. Także z naszej strony to mi się wydaje, że podołamy temu zadaniu i, i też liczymy na współpracę właśnie z sołtysami, z, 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 z osobami, które mieszkają w tych, w tych miejscowościach. Także z naszej strony myślę, że podołamy temu zadaniu. Jest to ciężkie zadanie, ponieważ musimy być w dziesięciu miejscach, budujemy naraz, ale mamy na tyle doświadczenia i, i będziemy potrafili to zrobić, także że, że nie boimy się temu wyzwaniu, więc, więc myślę, że podołamy i, i zrobimy to w terminie. Nawet mamy zamiar zrobić to w krótszym terminie niż się zobowiązaliśmy, niż umowa przewiduje.
Natomiast termin zakończenia prac to pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zadanie kosztować będzie około sześć milionów siedemset tysięcy złotych, z czego przeszło sześć milionów i pięćdziesiąt tysięcy złotych to dofinansowanie z Rządowego Funduszu Polski Ład. Stanowi ono dziewięćdziesiąt procent wszystkich kosztów. Każde sołectwo, w którym powstanie obiekt, to inna historia. Wszystkie łączy jednak konsekwentna, często wyboista droga do osiągnięcia celu, jakim jest stworzenie miejsca do integracji lokalnej społeczności. Inny łączący czynnik to ludzie, którym po prostu chce się działać, co podkreślają burmistrz Obratański oraz jedna z sołtysek.
Oprócz takiej twardej, inwestycyjnej rzeczywistości mamy wpływ na inną, taką miękką rzeczywistość społeczną, bo świetlice to nie tylko mury, nie tylko dachy, nie tylko te podjazdy, chodniki, to również te społeczności, które tam znajdą swoje miejsce, te rodzaje aktywności, które się pojawią albo które będą mogły korzystać z, z tych świetlic.
Trwało to bardzo długo, z różnymi zawirowaniami. E, doczekaliśmy się, podpisujemy umowę. E, no i mamy nadzieję, że wszystko się zakończy dobrze w tym roku jeszcze. Są bardzo duże plany. E, na pewno wiążemy duże plany z naszymi dziećmi. E, bardzo dużo staramy się, będziemy chcieli się dla nich e, zrobić. E, no i co? I spotkania sołeckie na pewno, spotkania mieszkańców. Już nie wspomnę o imprezach integracyjnych, bo też na pewno będą, ale przede wszystkim nasze dzieciaczki, które z-, e, będą, planujemy przynajmniej, zorganizować jakieś zajęcia kreatywne, plastyczne, pomoc w nauce, matematyka, język angielski, mamy specjalistów, pedagogów. E, mam nadzieję, że będzie społeczność zadowolona z tego, co się, co się zadzieje.
Pewnym jest, że inwestycje, na które już za chwilę wkroczą specjaliści z Family Invest Stachera, będą miały wielu społecznych inspektorów budowy. Już dziś przedstawiciele rad sołeckich zapowiadają częste wizyty na placach budów swoich świetlic.